Dobra. Dzisiaj trochę ruchu. E, poszedłem w nocy. Tylko po to, bo jakoś tak mnie naszło. Jest godzina, nie wiem, czy zobaczycie, druga dziesięć. Tak sobie pojechałem, żeby podpoczywać autem i mnie naszło, że chcę nagrać jakiś, spróbować pierwszy raz nagrać filmik krótkometrażowy z nocnej jazdy autem. No i co? Coś tam ponagrywałem. Morda mi się cieszy, bo, bo fajnie mi ten, mi się podoba. Ale trzeba będzie to jeszcze poprzecinać, porobić. Póki co nie ogarniam, jak to się przecina i tam się i, i się montażuje, więc porobię to w CapCucie. Jak widzieliście, pewnie wstawię to na początku albo na końcu. Nie. Wstawię to na końcu. A teraz po prostu się przywitam z wami. A dopiero na, na końcu zobaczycie efekt finalny, jaki mi wyszedł. Jeżeli ktoś to zobaczy, może skomentować, jak na pierwszy raz mi wyszło. Na pewno wiem, że bardzo ciemne jest to wideo. Nie wiem, czy ekspozycja zawiodła. Też przez to, że mam Passata jeden dziewięć T D I, to czasami strasznie drżały ekran, jak widziałem. Więc trochę do poprawki. No, no ale też się bawiłem. Ktoś idzie? Nie. To dobrze, bo bym się zawstydził. <laughs> Nie, ale ogólnie fajnie. No i tylko chyba tyle chciałem wam mieć do powiedzenia. A tak, to jestem teraz chory. Trzeci dzień. Przeziębiony. I na siłowni nie byłem już trzy dni. Jest jeszcze tragedia. Jakbym nie był ponad dwa tygodnie, to by było kiepsko. Bo po dwóch tygodniach od braku stymulacji mięśni, mięśnie zaczynają rzeczywiście realnie spadać. A w ogóle zobaczcie, ficik. Czapeczka już jesienna, kurteczka skórka.
Najsik, nie? O, no i kurczę, fajnie, fajnie. Nie jest tak chłodno w nocy. O, zobaczcie. Nad stawkiem u rodziców. Fajnie, przyjemnie. Może sobie zasiądę na ławkę czy coś. Czy mam wam coś do powiedzenia takiego merytorycznego? Zawsze mam. Czytam dalej książkę Myśl i bogać, i bogać się. Wypożyczyłem jeszcze książkę Kwantechizm dwa zero od Andrzeja Dragana, która bardzo mnie ciekawi. I co jeszcze? Niebo. I co, tak sobie czytam. Przeczytałem już Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec. Trochę z niej wyciągnąłem. Teraz zaczynamy. Czaję się na to, żeby kupić B M W E czterdzieści sześć zimowego wojownika. Po to, że jak mamy teraz połowę września, za chwilę zaczną się na Marketplace, na Facebooku zbierać użytkownicy, którzy chcą kupić takie B M y. A ja w tym czasie teraz kupię szybko jeszcze E czterdzieści sześć w dobrej cenie. Mam nadzieję, że będę mógł nim dojechać do domu normalnie. Bo taki jest plan, żeby kupić B M E, pojechać tam pociągiem, chyba że ktoś będzie chciał ze mną pojechać to autem i wrócimy na dwa auta. Ale żeby móc wrócić tym do domu, tą Beatą. Więc plan jest taki, żeby kupić Beatę za rozsądne pieniądze. Najlepiej takie, taka Beata, która jest, e, jakieś ma fotele brudne, lakierkę ma do zrobienia, bo ja wtedy jestem w stanie to zrobić, takie rzeczy. Mechanicznie jakieś oleje, czy filtry, czy jakieś proste rzeczy elektryczne, czy na przykład wymiana, nie wiem, rozrusznika. To też jestem w stanie zrobić, ale jeżeli już jest silnik, czy na przykład nie ma, nie ma sprężenia na jakimś tłoku, czy, czy co. No jakieś mocniejsze rzeczy, nie? Bardziej zaawansowane. To, to już wtedy nie ma co się w to bawić, nie? E, napisałem chyba do około setki osób z różnymi samochodami. Z czterdzieści osób to jest B M W. Inne osoby to są, e, Golfy dwójki, trójki, czwórki. E, pisałem, <laughs> napisałem sobie z czatu G P T, że mi napisał ładną wiadomość. Żeby napisał mi wiadomość o treści.
Że tam, bardzo przepraszam, czy tam na przykład kwota tysiąc złotych byłaby zadowalająca za, za dany samochód. Jeżeli pan chce się szybko pozbyć, to możemy bez negocjacji po prostu dobić targu i ja przyjeżdżam na kolejny dzień i, i zabieram samochód, nie? Taką miałem wiadomość. I do trzydziestu dni nie trzeba rejestrować samochodu, więc jeżeli w trzydzieści dni bym jeszcze ten samochód sprzedał, to nawet nie musiałbym go rejestrować na swoje. Oczywiście musiałbym zapłacić później od, jeżeli bym kupił samochód za tysiąc złotych, a sprzedał za trzy tysiące złotych, to musiałbym od tej różnicy, czyli dwóch tysięcy złotych e, kwoty zarobku na czysto dla mnie, zapłacić podatek dwanaście procent. Więc trzeba to też wziąć pod uwagę na koszta, koszta paliwa, żeby dojechać tym samochodem, e, koszty części, jakichś lakierów ewentualnie, koszty chemii do prania, więc trochę będzie, ale jara mnie to. E, codziennie przed snem czytam sobie formułkę, którą sobie napisałem o mojej przyszłości dalekiej i o przyszłości do trzynastego czerwca. Założyłem sobie, że do trzynastego czerwca chcę dokładnie zarobić piętnaście tysięcy złotych przychodu. E, nie mówię tutaj o pracy na etacie, tylko o dodatkowym pieniądzu. Bo teraz zaczynam pracę na etacie nową w poniedziałek. Dzisiaj mamy już e, piątek, więc za sobota, niedziela, za trzy dni. Zaczynam pracę na etacie nową, elastyczną. Będę jeździł skuterem i dowoził żarcie do osób. Też fajnie, bo tam jest taka, taki magazyn właśnie z pożywieniem, to znaczy pożywieniem, ze spożywczymi rzeczami. Nagrywa się dalej, dobra. Wolałem się upewnić. Ze spożywczymi rzeczami magazyn, który rozwozi do osób z zakupy. I sytuacja wygląda tak, że oni tam, mając te spożywcze rzeczy i zakupy, wiadomo, data ważności się kończy. I jak się data ważności taka zbliża, to podobno kurierzy i ci, którzy pakują, mogą sobie normalnie takie lodóweczki brać te jedzenie do domu, jakoś tam skategoryzować i podzielić. Więc fajna też, fajna też rzecz. No, trochę się poruszę jeszcze. Fajna też rzecz. I I tyle. Buduję dalej kanał na YouTubie. Coś powrzucam. Staram się coraz bardziej coś nowego pokazać. Czy coś nowego pokazać. Cały czas pokazuję twarz, ona już nie jest nowa tutaj. Ale staram się coś zaimplementować nowego. Tutaj jak na przykład dzisiaj próbuję ten właśnie e, taki night ride. <laughs> Night ride. Kurczę. A jest taki kanał na YouTube Night Ride. E, od naszych polskich chłopaków, e, którzy mówią po, po angielsku. E, podejrzewam, po to mówią po angielsku, żeby po prostu mieć lepszą publikę. Znaczy lepszą. Nie mówię, że Polska jest gorsza, tylko po prostu, żeby mieć bardziej interkontynental. <clears throat> No i też to jest fajna nauka angielskiego, nie? Jeżeli mówisz na swój kanał po angielsku. Fajnie. I widziałem właśnie chłopaków z Night Ride'a, jak byłem raz na e, pomorskich targach autokosmetyki. Kurczę. Fajnie, fajnie, fajnie chłopaki robią. Ostatnio widziałem, że nagrywali odcinek o Civicach. I tam kupili pięć Civiców, pomalowali je na żółto. Fajna zajawa. Totalnie jaram się. Ale co, śmigam do auta. Będę wracał chyba do domu. Nie przez to, że jest zimno, ale po to, żeby już iść spać. U, ja ci pająk, ja ci kręcę, jaki duży. No. No i gitara, nie? Trzymajcie się. Buziaki.